Witam Cię bardzo cieplutko na początku 2024 roku. Słuchajcie, przyszedł do mnie taki temat, dlaczego uciekają mi pieniądze, dlaczego uciekają Ci pieniądze, jaka jest perspektywa feng shui, jeżeli mówimy o tym temacie. I słuchajcie, mam tutaj mnóstwo notatek. Tak sobie przemyślałam temat, podzielę się z Tobą tymi aspektami. Być może w jakiś sposób zlokalizujesz, że tak masz i poprawisz, po prostu poprawisz. Jeżeli nie poprawisz, to zachęcam Cię do współpracy, ja poprawię. Słuchajcie, pierwszą rzeczą, na którą zwracam uwagę, to na pewno, jeżeli mówimy o zarabianiu, uciekaniu, braku, to jest źle ustawione biurko, źle ustawione miejsce do pracy. To miejsce do pracy, które nie daje mi potencjału, które jest na przykład ustawione w przestrzeni takiej, że mnie wyrzuca z tej przestrzeni, wyrzuca i klientów, i wyrzuca kasę, którą miałbym tam zarobić. Kolejnym aspektem są tak zwane ciągi komunikacyjne. To są ciągi takie, które mamy w domu, to są wszelkiego rodzaju korytarze, długie korytarze, które wyprowadzają nam energię z domu. Ja kiedy konsultuję domy, to bardzo często z czymś takim się spotykam. Wręcz czasami mam taki problem główny do rozwiązania i to właśnie jest ciąg komunikacyjny, drzwi główne, gigantyczny taras na końcu tego korytarza, który prowadzi od drzwi głównych poprzez salon na zewnątrz i w tym momencie mamy totalne podzielenie domu na stronę prawą, stronę lewą, a wszystko, co do domu wchodzi, tym pięknym tarasem wychodzi. Kolejnym aspektem jest wszelkiego rodzaju blokada, która może się pojawić. Czasami konsultuję biznesy i takie blokady pojawiają się po prostu na wejściu do tego biznesu. To mogą być drzewa, to mogą być inne budynki, to mogą być stojące samochody, to może być każdy inny aspekt, który jest blokadą, który ja jako ekspert feng shui za tą blokadę uważam. Cofając tą blokadę, troszeczkę inaczej te pieniądze będą do nas płynąć i być może nie będą uciekały. Dużym problemem z uciekającymi pieniędzmi z perspektywy feng shui jest kształt domu. Słuchajcie, jeżeli mówimy o rzucie domu, mówimy o kształcie domu, to wiecie, że feng shui jest takim, dobre feng shui jest takim zobrazowaniem tego, co mamy w naturze, a więc nie mamy kształtów ostrych, wszystko łagodnie, pięknie się harmonizuje. Natomiast w momencie, kiedy mieszkamy w domu, który ma bardzo dziwny kształt, to energia, która nam do domu wchodzi, ona zasila nam bardziej niektóre miejsca, a niektórych nie zasila wcale, bo uwaga, w domu ich nie ma. Albo uwaga, są w garażu, albo uwaga, są w jakimś bardzo dziwnym miejscu, które jest zagracone, których nie używamy. I co się wtedy dzieje? Wtedy pieniądze, które de facto mają do nas przyjść albo przychodzą, z tego domu po prostu są wyrzucane i w tym domu ich nie mamy. Zerknij u siebie, czy tak masz. Jeżeli ja mówię dom, mam również na myśli mieszkanie. Nie będę tego rozgraniczała, wiadomo, że tak jest. Słuchajcie, pieniądze też lubią spokój, tak się mówi. Lubią spokój, równowagę, taką zadumę. Nie lubią być w przeciągach energetycznych, dlatego słuchajcie, jeżeli macie w swoich biznesach kasy, to te kasy oczywiście ustawia się z daleka od drzwi, żeby właśnie te pieniądze były daleko od drzwi i symbolicznie nam nie uciekały. My budując dom, kupując mieszkania, sprawdzamy, jeżeli ja robię konsultację feng shui, to sprawdzam, czy w domu mam ten obszar z finansami związany. Tych obszarów może być kilka. W feng shui nigdy nic nie jest jednoznaczne. Zawsze można znaleźć różne alternatywy i wybrać tą najlepszą, dlatego feng shui może być bardzo trudne, ale też może być bardzo łatwe na tym poziomie takim absolutnie podstawowym. I sprawdzamy sobie obszary finansowe pod wpływem jakich energii one się znajdują. Czy one są pod wpływem gwiazdy 1, 8, 9, 2 już wkrótce i to będą świetne domy, świetne mieszkania. Czy obszar finansowy jest na przykład pod wpływem gwiazdy 5, czyli totalnego przełomu, kryzysu, czy na przykład siódemki, gdzie cały czas się z kimś wykłócamy, czy trójki, kiedy na przykład ciągle jesteśmy skonfliktowani i mamy pieniądze, a potem ich nie mamy. To jest niezwykle istotna kwestia, ale to już jest to klasyczne feng shui, o którym się głośno nie mówi, bo jest to wiedza zbyt skomplikowana na to, żeby ją tak od razu pojąć. Ja zawsze się śmieję, że jeżeli pracuję z kimś, to streszczamy całą wiedzę feng shui do tego jednego mieszkania, do tego jednego domu i te 5000, 3000 lat historii jest opowiedziane w ciągu 2 godzin, ale uwaga, tak jest. Słuchajcie, czy pieniądze uciekają przez toaletę? Myślę, że tak. W momencie, kiedy siedzisz na toalecie i masz wypchane kieszenie po brzegi tymi pieniędzmi i tak się obrócisz i ci wpadną do toalety, to jak najbardziej pieniądze uciekają przez toaletę, a tak powiedziawszy, ja jeszcze do tego tematu się będę odnosiła, powiedziawszy tak po prawdzie, Nie bierz tego do końca na serio. Natomiast słuchajcie, jak budujemy dom, to jeszcze właśnie jedna kwestia mi przychodzi do głowy. Jak budujemy dom, to bardzo mocno patrzymy, w których miejscach mamy te miejsca, które będę wykorzystywała. Najlepszym remedium, jeżeli mówimy o feng shui, to jest używanie tego miejsca, bycie tam, dodawanie swojej energii. W związku z czym, jeżeli mamy obszar, który powiązany jest z finansami, to na pewno nie będziemy go lokować w jakimś przeciągu energii, tak jak powiedziałam, a będziemy go lokować w takim miejscu, bądź to miejsce lokować właśnie tam, żeby tego miejsca używać, żeby to na przykład nie był schowek, żeby to nie była garderoba zamykana raz na wiosnę i otwierana na przykład przed sezonem zimowym. Słuchajcie, pieniądze uciekają z różnych powodów. Tutaj wymieniłam kilka. To się oczywiście sprawdza w konsultacji feng shui. Ja zapraszam Cię do tych konsultacji, jeżeli masz na przykład taki problem, jeżeli chcesz coś tam wyrównać, jeżeli masz biznes, a pieniądze też uciekają. Oczywiście tych powodów jest mnóstwo. Ja zawsze pytam, skąd te pieniądze masz, od kogo masz te pieniądze, z czego one do Ciebie przychodzą, czy one przychodzą od ludzi, czy one przychodzą z gadania, czy one przychodzą ze śpiewania, czy one przychodzą z praktyki jogi, to musisz wiedzieć i sobie wtedy sprawdzamy, gdzie te obszary powiązane z tym, co robisz, się znajdują. To chyba tyle na dzisiaj. Zastanów się, dlaczego uciekają Ci pieniądze, w jakim miejscu w domu one się znajdują i co takiego sprawia, że te pieniądze są poza Twoim zasięgiem. Dlaczego musisz czy masz je puścić. Być może jeszcze nie wchodzimy tutaj w strefę związaną z feng shui, a na przykład pracujemy na jakimś programie rodowym na przykład, tak? Ale to już jest całkiem inna historia. Pozdrawiam się bardzo cieplutko.